Jestem nad Jeziorkiem Czerniakowskim. W Warszawie, na Mokotowie, w Dolnym Mokotowie. W sumie to według Miejskiego Systemu Informacji, jeśli się nie mylę, to jest Augustówka. Zaraz tam jest ulica Jeziorna i w sumie jest według MSI Sadyba, ale tutaj jest Augustówka, jeśli się nie mylę. A to jest Jeziorko Czerniakowskie. Normalnie tutaj nie chodzę, <laughs> ale tak jakoś na spontanie, bo plaża jest obok, pewnie tam jest mnóstwo ludzi, to tak nie będę kręcił. Tutaj też oczywiście się można plażować, ale to jest dziko. Ja tylko tutaj nie chodzę, ale jest ciekawa tematyka. O, to pewnie nawet nie powiem, co można spotkać, trzeba uważać na miny. Jest to jezioro Starorzecza Wisły. W sezonie, a sezon się zaczyna, bo już mamy ze 22 czy ileś tam stopni. To normalnie kąpielisko. Fakt faktem, że ratownicy to będą raczej dopiero w wakacje. Jest dopiero maj. Dobra, ludzi nie filmujemy, zasada jest taka. Ale w sumie tutaj jest owszem znak zakaz pływania, ale to chodzi o to, że jest obok plaży zakaz pływania. Normalnie na plaży można. Tylko po prostu jeszcze i tak WOPR-u nie ma. Tam już ktoś pływa. Nie będę pokazywał. Może sobie ktoś nie życzy. Wiadomo, jak to jest z tym kręceniem filmów.